Witam Was w sobotę, 16 grudnia. Ja wróciłam z imprezy świątecznej po drugiej nad ranem, taka była zabawa. I wysłałam do tego męża po pieczywo na śniadanie. Już też smażą mi się jajka. No i upolował taki piękny piernik w kształcie choinki. Ale zobaczcie w ogóle, co tu jest na wierzchu. To są płatki róży. I to jest chyba zmielona pistacja, bo w ogóle ten piernik jest właśnie pistacjowy. Mała choinka piernikowa w białej czekoladzie i ona jest właśnie z pistacją. Choineczka jest ładnie zapalona. Na talerzu choineczka piernikowa. <laughs> Otworzymy kalendarze i do roboty. 16 dzisiaj. Szukaj. Grzybyczek też do brody.
Minikomp.
Minik. 16. Tu jest. O, jeszcze kolejny. O, taki różowy tym razem. Glittery pink.
I tak właśnie prezentuje się nasza druga choinka, która stoi w sypialni. Tutaj jeszcze dodałam taką drewnianą śnieżynkę ze złotym brokatem na wierzchu. I co my tutaj mamy? Tutaj mamy też bombki szklane. Dzwoneczki. Zresztą one też pasują do tych posrebrzanych końców niektórych gałązek tej choinki. Tutaj bardzo stara bombka. Ona już też miejscami jest wyblakła ze względu na to, że kiedyś powiesiłam ją chyba przy jakichś światełkach. Już nie pamiętam, ale to za dzieciaka było, bo no, chodziłam jeszcze do podstawówki, końcówka podstawówki pewnie, gdzie właśnie <laughs> miałam tę bombkę. Moja siostra chyba wtedy dostała czerwoną. I tak czasami właśnie mama nam kupowała, żebyśmy mogły swoje przestrzenie, czy tam później pokój każda swój ustroić. To jest też bardzo stara bombka. To jeszcze z czasów chyba mojej mamy młodości. I tak samo tutaj taka szyszeczka. I jeszcze ta bombka. I też handmade. Tu są znów szydełkowe prace mojej mamy. Takie też właśnie śnieżynki. I te serduszka to akurat moja robota. Zrobiłam je kiedyś ze starej bluzki. Jak byłam chora, wypchałam watą, obszyłam muliną. No i dodałam, właśnie tutaj w niektórych jest wstążeczka, guzik. Tak jak tutaj dwa guziki. Ja myślę, że całkiem spoko nawet <laughs> mi to wyszło. I tu pod spodem ustawiłam też, mamy jeden prezencik, który nam zasłoni to miejsce, gdzie mamy włącznik lampek. Nasze zdjęcie, które zawsze tu stoi, tak samo anioły, które były prezentem ślubnym. Tutaj wizerunek świętej rodziny. I wieczna róża. Ona też jest podświetlana tymi lampeczkami, którą dostałam w prezencie od męża.
Jeszcze wymaga ogarnięcia toaletka, ale tutaj mam już przygotowaną zimową aranżację łóżka. Zmienię tylko pościel, bo się zastanawiałam się, czy w tym roku również zostawić zieleń. Prócz tej pościeli mam jeszcze taką inną butelkową zieleń w śnieżynki, ale za jej materiałem nie do końca właśnie Alan przepada. I pomyślałam, że nawet mogłabym tą przeprać i założyć ponownie, ale stwierdziłam, że w tym roku dla odmiany, bo już pod rząd mieliśmy właśnie ten drugi zielony komplet chyba za 3 lata na święta, więc stwierdzam, że w tym roku będziemy spać na święta w bieli. I tutaj mam jeszcze taką podświetlaną choinkę od mojej siostry. Też już z nami jest od kilku lat. Wygląda tak. Bardzo ładny efekt właśnie wieczorkiem. Dzisiaj mam trochę czasu, więc pomyślałam, że wypróbuję mojego nowego przyjaciela w kuchni i przygotuję pierniczki z przepisu, który wykorzystywałam już wielokrotnie, więc jest on sprawdzony i można je tak naprawdę jeść właściwie od razu, ale właśnie dając im przynajmniej ten tydzień, one fajnie zmiękną. No, za tydzień święta, więc akurat odpowiedni czas, żeby wziąć się za ich wypiekanie. Tutaj mam swój przepiśnik. Kilka przepisów jest takich tutaj po prostu włożone w kieszonkę, nieprzepisanych. I to jest właśnie ten przepis, który chcę użyć do pierników. Dokładnie nazywa się to piernikowe Mikołajki z kakao. Ja z tego wypiekam po prostu zwykłe pierniczki. Czyli też tutaj, tak jak jest napisane, od 14 do 20 sztuk, to tak naprawdę z jednej porcji około 40 to jest minimum, żeby wyszło pierników, bo te Mikołaje są tutaj w takim większym rozmiarze pokazane do wykrajania. I ja już od kilku lat, tutaj jak widzicie, to jest w ogóle wycięte z jakiejś gazety. Od kilku lat już właśnie z tego przepisu korzystam. Raz chyba wykonałam z innego przepisu, nawet już nie pamiętam skąd był ten drugi przepis i jednak wróciłam do tego, Jest, no dla mnie jest po prostu najlepszy.